Niedziela, dwunasta zero trzy, przeżyliśmy sobotę. Pamiętacie, jak wczoraj mówiłem o tym, że do fizjoterapeuty należy chodzić częściej niż rzadziej? No właśnie, wykrakałem. Rano doznałem kontuzji, jak odwracałem głowę w lewo w samochodzie. Pawle, czy ja się do czegoś jeszcze nadaję dzisiaj?
Do grabienia.
Mamy wstrętną chorobę na festiwalu. Nazywa się gorączka sobotniej nocy. Powiedz mi prosto w oczy, że ciebie nie dopadła.
Nie dopadła mnie.
Porządna firma, porządne dziewczyny. Czy mogę w nich spawać?
Tak.
Wyglądasz mi na chorego.
Lekko. Tylko trochę.
Skąd ta chrypa, Andrzej? Powiedz, co się stało?
Dużo krzyczałem.
My to jesteśmy wytrenowani w tym.
No, dokładnie. Z tym nie ma problemu tutaj.
Nie, głowa w ogóle nie boli. Świetne samopoczucie jak zwykle.
Kłamią, kłamią. Belmondziarz.
Słucham.
Głowa boli.
Napier...
A pokaż, co masz pod okularami.
Nie, to tak po prostu wiesz, taki światłowcem trochę, nie?
Co tu kolega tak wodę popija?
Do twojej dyspozycji. A no to jest efekt dnia wczorajszego.
Nie, no co najwyżej po głosie. Możemy to tak leciutko, ale jest bardzo dobrze.
Tak patrząc na twoje rowery, myślę sobie, że ty chyba tam lubisz sobie w melanż pierd...
Odpowiedzialnym człowiekiem, mówmy się.
Wstajesz wcześnie rano.
Tak, bardzo.
Kłaniam.
Czasem się nie opłaca.
<laughs> No nie zakładaj okularów, halo.
Spójrz mi prosto w oczy. Nie patrz.
Wszyscy chorzy, wszyscy.
Aktywni w pracy.
No coś tu po głosie nie wydaje mi się.
Nie, no tak naprawdę to kontrolnie zawsze w coś gdzieś troszeczkę się ścilować, ale trzeba być na drugi dzień gotowym.
Coś ty taki zmarniony, gorączka sobotniej nocy.
Um, może tak i teraz e, niedzielnego poniedziałku, e, niedzielnego poranka, przepraszam, tak jest. No.
<laughs> Wczorajszy. Kłamią, kłamią. Chorzy. Gorączka sobotniej nocy?
Tak.
Nawet się nie kryjesz.
Nie.
Patrząc na was dwóch, ja myślę, że zaczniemy od ciebie. Główka boli?
Yy, która?
Boli głowa?
Nie.
Pobalowali, pojeździli, tak trzeba żyć. No i co? No nie wiem, no zaspany jestem jak skur...
P S L sprawdzamy i o tej godzinie idziemy spać.
Tepek miałem.
Lało wczoraj. Nie było dyskoteki u góry, więc musieliśmy sobie poradzić.
ja, ja bym, ja bym, Ja bym tu chciał przy okazji pozdrowić użytkownika Bolasienko, bo on to dzięki niemu.
Dzień dobry, z tej strony Johnny. Znajdujemy się na Czaniecki Kids Arena by Rowerowa Dolina, gdzie dzieciaki mogą, jak widać, szkolić swoje umiejętności w jeździe na rowerze. Mamy tutaj pana Makarona Czanieckiego. Witam serdecznie. Mam do pana jedno pytanie. Ile się gotujesz?
Od godziny tu stoję.
Ile masz lat i ile jeździsz?
Sześć.
A ile już jeździsz na rowerze?
Dwa lata. Trzy lata.
Dwa lata.
Jak ci się podoba ten tor?
Fajny jest.
Fajny, czyli ten tor nie jest tylko dla małych dzieci, ale też dla starszych. Tutaj dwanaście lat yy, i naprawdę chłopaczek daje czadu. Powiem ci, Makaroniku, że zrobiłeś tutaj naprawdę niezłą robotę. Zapraszamy na Czaniecki Kids Arena by Rowerowa Dolina. Do zobaczenia, lecimy to montować.
Zupełnie nowa formuła e-bike Uphill. W tym roku chłopaki nie ścigali się tylko pod górkę, ale również i ścigali się w dół, ponieważ były trzy okrążenia. Jak w każdych zawodach wygrywa najlepszy. Zobaczcie, jak to wyglądało.
Trzy okrążenia, dosyć mocno techniczne. Myślę, że podjazd zweryfikuje dosyć, bo jest mega ślisko.
Milion konkurencji, dzieje się cały czas, nie ma czasu się nawet zmęczyć tak naprawdę.
Super wyścig, naprawdę.
Turbo szybko. Udało się dogonić czterech facetów.
Super, no wyścig mega, ja chcę takich wyścigów więcej i na pewno będziemy robić.
Jedna gleba była, ale cały także jest dobrze.
Bardzo fajne zawody, super podjazdy, fajna zabawa na zjazdach.
I jesteśmy po e-bike enduro, nowa formuła spisała się mega, mega fajnie, dużo emocji. Wygrało doświadczenie chłopaków z cross country, ale tam nie było przypadków, bo wszyscy bardzo szybko jeżdżą w dół. Także naprawdę dużo się działo i mamy nadzieję, że w przyszłym roku będziemy tą formułę jeszcze bardziej rozwijać.
Jest mokro, ślisko, ale bombowo.
I'm one of them winning. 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 I'm shooting my shot and I'm already winning. You know that I'm one of them winning. You're sending, you know you've been cutting, you know I'm ascending. Mm. I'm one of them winning. I'm one of them winning. Take a look at the pen that I'm making my money like it's never ending. I took all my losses, I roll with the bosses, I know what it costs and I'm so independent. Mm. Well, take a look at the pen that I'm making my money like it's never ending. I took all my losses, I roll with the bosses, I know what it costs and I'm so independent. Mm.
Był ogień od samego początku, kurczę, warunki były no, bardzo loteryjne, dobór opon był jeszcze gorszy, nikt nie wiedział, co założyć.
Jesteśmy po finałach Crank Brothers Downhill, jak widać pogoda nie była najprzyjemniejsza, ale mimo to dobre ściganie. Udało się wykręcić najlepszy czas, wygrać w kategorii Hobby Full. Pierwszy raz wygrałem Hobby Full, także super, dzięki.
Mówi się, że z rodziną najlepiej wychodzi się na zdjęciach, ale z tą na pewno nie tylko.
Z tą najlepiej wychodzi się na festiwalu, na Garmin Joyride Małopolska Festiwalu. Zakończyliśmy właśnie edycję w roku dwa tysiące dwudziestym piątym. No i co? Jaki jest rozkład jazdy?
Jazda z kumplami!
Garmin Joyride Małopolska Festiwal!